Ahoj, witajcie moi drodzy w drugim odcineczku mojego vloga Wyprawa w Zakopane. Jestem teraz w drodze na, uwaga, uwaga, Morskie Oko. Ale żeby tam dotrzeć, czeka mnie jeszcze nie lada wyprawa, 9 km. Jestem na terenie Parku Tatrzańskiego i przede mną 9 km piechoty, a więc plus minus 2 godziny. Takie przydatne informacje dla Was to na przyszłość, jeśli chcielibyście się tu wybrać. Busikiem z centrum, koszt takiego busika to 15 zł. Jedziemy tutaj godzinę czasu i teraz, tak jak wspomniałem, 9 km pieszo, szlakiem czerwonym. Nie obijamy się, czyli 2 godziny, 9 km, no. Także moi drodzy, nie będę wam tutaj przez te 2 godziny zanudzał. Także pewnie się będziemy widzieli na Morskim Oku. Także trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że mi się to uda tam dojść. Trzymam za siebie też kciuki. Także jedziemy. O, tutaj akurat mogę wam pokazać jeszcze takim szlakiem idziemy sobie pod górkę, trochę stromo jest, ale niedużo. A więc dam rady, a więc widzimy się, mam nadzieję, nad Morskim Okiem za 2 godziny. O, tu wam jeszcze pokażę. Tak jak ładnie. Tutaj za mną widoczki są nieziemskie. Zobaczcie sobie. Dobra. Także widzimy się na Morskim Oku. Wyprawa godna podziwu dla mnie akurat. Chociaż jak byłem młody, tyle chodziłem. A wiadomo, już młody nie jest, no więc dobra. Ostatni, wczorajszy odcinek pierwszy był, domyślam się, wiem, troszeczkę przydługi, ale dzisiaj postaram się zrobić wam to krótszy. Także, żeby nie przedłużać, widzimy się na Morskim Oku. No moi drodzy, pierwsza przerwa, zobaczcie. Już prawie, prawie myślę na końcówce. Ale czy dojdę? Nie wiem. Róbcie zakłady. Zobaczymy, kto wygra. Jestem mega zmęczony, ale mega fajnie zadowolony. Zobaczcie, jaki widok mam tutaj. Góry, ładnie. Zobaczcie, jaka wysokość. To jeszcze trzeba iść tam wyżej, nie? Dacie wiarę?
Ja jestem potwornie zmęczony, nie? Tak to wygląda. I zobaczymy. Czyli tak, jestem po pierwszej przerwie, niedaleko mam do końca, nie wiem czy dojdę, ale trzymajcie kciuki. Do zobaczenia na następnym odcinku. Nie wiem czy już na dole, czy dojdę na tą górę, zobaczymy. Ale wiaterko chłodzi mi plecy. To do zobaczenia. No i moi drodzy, prawie na końcówce jestem. Jak widzicie, czas się posilić trochę. Pokażę wam. Schabowy i herbatka. Ach, nie ma co, trzeba jeszcze 20, około 10-15 minut przede mną. Także posilamy się i lecimy dalej. Ale do zobaczenia już pewnie na trasie końcowej, czyli Morskie Oko. Ciekawe czy dojdę. Jak myślicie, stawiajcie dalej. A ja wam dam trochę niepewności i poczekamy. Koniec obstawiania, zobaczymy dalej później co będzie. Dobra. Do zobaczenia na Morskim Oku, mam nadzieję. No niestety, moi drodzy, tym co stawiali na to, że nie dojdę na Morskie Oko. Niestety. Ale muszę rozczarować. Yeah, kurwa, dotarłem do Morskiego Oka. Uuu. Mamy wpół do trzeciej, więc wpół do pierwszej wszedłem z terenu parku, wszedłem na teren Parku Tatrzańskiego. Wpół do pierwszej, mamy wpół do trzeciej, 2 godziny. Ale męczącej podróży, ale jestem mega zadowolony. Uff, mam ochotę tu krzyknąć, ale jest za dużo ludzi. Yeah, doszedłem. No, pokażę wam. Morskie Oko. Yeah. Ach, także jestem na miejscu. Podejdę sobie bliżej może, co? Tylko trzeba uważać, bo to są kamienie, jak widzicie. Wow, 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 wow. No kurwa, ktoś moje miejsce zajął. <laughs> Chciałem ja tam iść, ale dobra. Wow. Ale jestem, pokażę wam. Pokażę wam to może inaczej, o tak. Tutaj się stanę. O tak.
Jak masz trzy bańki? Z wolnego?
Wow.
Z wolnego. Wolnego.
Pięknie. Naprawdę pięknie.
Tak.
Podejdę jeszcze bliżej.
No, Mańka.
Ten kamień widzę. Wygląda. O.
Pierdol, chodź.
Wow. Uff. Także tak to wygląda. Widzicie?
Mega.
Zarąbiście, nie?
Jestem mega szczęśliwy. Krzyknąłbym, ale nie mogę. Ale jeden minus jest tego, wiecie? Będę musiał teraz znowu 9 km zejść, nie? 2 godziny. Ale to nic. Naprawdę, naprawdę. To, co tu wchodząc tutaj, ile sił straciłem, ile się zmęczyłem i teraz patrzeć na ten widok, to od razu zmęczenie mija, nie? No ja wejdę może tam. Także wszedłem bliżej. O. Kurde, żeby się nie wyrżnął. O. Jestem tutaj już przy wodzie. O, pokażę wam jeszcze. Dobrze, moi drodzy. Fajnie, naprawdę pięknie. I powiem wam, że dzisiaj już to będzie już na dzisiaj to będzie wszystko. Zanim ja dojdę z powrotem 2 godziny dalej do Parku Tatrzańskiego, a jeszcze dojechać znowu busem godzinę do mnie, do centrum Zakopanego, czyli tam gdzie bliżej. To jest 3 godziny bite, także ja nie dam rady dzisiaj dla was nic więcej nakręcić. Ale mam nadzieję, że to, co dla was tutaj mam, może wejdę jeszcze bliżej, co? Jestem odważny. Jestem odważny, także tam bliżej. Coś pięknego, jestem mega, mega szczęśliwy, nie? O, dobrze, moi drodzy. Z tej strony. Ja cię. Mega. Dobrze, na dzisiaj, moi drodzy, to wszystko. Jeśli wam się podobało wypad z Morskiego Oka, to dajcie kciuka w górę, skomentujcie, jak wam się podoba. Wrzucę również na mój profil na Facebooku zdjęcia. Zaraz zamienię się w fotografa <laughs> i zacznę napierdzielać zdjęcia. Ale mega, nie? No, także ja wam życzę miłego oglądania, miłego dnia. Ja psykam foty i wracam z powrotem 3 godziny w sumie, zanim dojdę do siebie, do domu. O, coś tam pływało, widziałem. No to na ostatek łapcie jeszcze jeden widoczek.
Щоб що, щоб ти мене це фоткав тут по 300 років? Давай.
Mega, mega.
А зафоткаємося, йдемо.
Dobra, nie przedłużajmy. Obiecałem wam, że ten odcinek będzie krótszy niż wczorajszy, a więc żebyście obejrzeli go całe, nie urywkowo. Wow, jak się ta woda, góry odbijają w wodzie. Odbicie. Zaraz będę wskakał foty i nie zapomnijcie zalajkować również fot na moim profilu na Facebooku. Ale to tylko myślę, że linka podam też w opisie na YouTubie, także będzie można do mnie tam je odwiedzić i podziwiać foty, a więc trzymać się, do usłyszenia, piątka.